I zaczniemy sobie właśnie od takiego szkieletu. Wiem, że teraz nie za bardzo widzicie, ile tu jest bloków i tak dalej, ale już wam tłumaczę, gdzie ile ma być bloków. Więc tak, zacznijmy sobie, może tutaj będzie wejście, od przodu zacznijmy. Więc tak, tutaj robimy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kratek. Z drugiej strony oczywiście to samo. Tutaj ma być odstęp 4 i jakby robimy tutaj takie coś, jeden do tyłu, no jedną kratkę do tyłu odtąd. Następnie tutaj będzie to i to jest symetryczne. Lecimy odtąd. Tutaj 11 kratek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Z drugiej strony jest to samo. Następnie tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. I z tej strony także tutaj licząc z tą kratką 11 dotąd. I to oczywiście sobie łączymy tędy. Następnie robimy sobie tutaj coś takiego. Jak widzicie tutaj, gdzie jest to zgięcie, to wprost na to mamy taki blok. I ten blok to jest 1, 2, 3, 4 i na piątym wstawiamy to. I tutaj tak samo. Raz, dwa, trzy. A tutaj źle postawiłem. Pomyliłem się. Dobra. I tak. Teraz robimy tutaj, jak mamy ten róg, to robimy na czwartej kratce od rogu coś takiego. I tutaj robimy razem z tą kratką. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wjeżdżamy o 7. Potem razem z tą kratką raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tutaj jak mamy jedną jakby kratkę odstępu, to tutaj budujemy też taki blok i raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj dobudowujemy 4 bloki i to po prostu łączymy. Następnie między tymi dwoma jakby pokojami, bo tu będą pokoje, stawiamy taki, to będzie taki przedsionek, po prostu tutaj odtąd 3 kratki, na czwartej kratce stawiamy dwa bloki. I teraz ostatni będzie tutaj garaż. I tutaj mamy odtąd, jak się tutaj ta kratka kończy, to następna. I tutaj razem z tym licząc to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Następnie tutaj razem z tą kratką licząc, tutaj oczywiście dwie kratki i na trzeciej z tą licząc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I to po prostu sobie tutaj przeciągamy odtąd razem z tą kratką raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I następnie po prostu to łączymy. I powinno nam wyjść coś takiego. Jeśli wam to po prostu nie wyszło, to spróbujcie jeszcze raz to zbudować, przejmijcie sobie filmik i zbudujcie coś takiego.
Ogólnie ten filmik będzie dzielony na kilka części, bo nie zdążę po prostu tego zbudować w jednej części, ponieważ jest tego za dużo. No i mamy tutaj podstawę. Dzisiaj się zajmiemy ścianami. W następnym odcinku zajmiemy się dachem, w następnym odcinku wnętrzem i w ostatnim odcinku ogrodem. Więc tak. Najpierw zajmiemy się tutaj tak jakby ścianami z zewnątrz. Więc tak, na początek sobie tutaj podnosimy to wszystko po prostu na wysokość 5. Razem z tym na wysokość 5 wszystko podnosimy. Dobra, kiedy to już mamy skończone, możemy sobie wziąć teraz kwarc. I ten kwarc stawiamy sobie tutaj. Następnie wykopujemy tutaj dziurę. Bierzemy sobie teraz schody akacjowe. I stawiamy sobie tak. Jak mamy tutaj ten słup, to stawiamy sobie tutaj 3 schodki. Tutaj lecimy dotąd, równo z tym słupem i też stawiamy sobie tutaj równo z tym słupem. Też 3, raz, 2, 3. Teraz sobie bierzemy jeszcze drewno akacjowe, deski i wypełniamy po prostu środku. Następnie bierzemy sobie drzwi, bierzemy sobie z drewna tropikalnego drzwi i stawiamy właśnie takie drzwiczki. Dobra, teraz zapytacie, po co jest ten kwarc. Dlatego, że to jest po prostu taki, jakby to powiedzieć, ozdoba, a mam gładki piaskowiec. Teraz sobie bierzemy jeszcze schody z gładkiego piaskowca. I w tym miejscu, gdzie jest to wejście, robimy teraz coś takiego. Wstawiamy sobie tutaj oczywiście to na wysokość 5. W sensie przedłużamy o 5. Raz, 2, 3, 4, 5 i to samo tutaj. Dobra. Następnie dajemy sobie jeszcze tutaj bloki, też na taką wysokość. A następnie dajemy sobie tutaj schodki. W ten sposób. Po prostu schodek na schodku. I w ten sposób mamy coś takiego. Następnie sobie bierzemy i tutaj to łączymy w ten sposób. I wychodzi nam coś takiego. Teraz zajmiemy się robieniem tutaj wjazdu do garażu, bo tutaj zapomniałem dodać, że tu będzie garaż. Wykopujemy sobie tutaj to całe. Oprócz tutaj oczywiście. Bierzemy sobie teraz płytkę taką z kamienia. Takiego kamienia, z gładkiego kamienia. I robimy sobie tutaj tak. Potem jeszcze raz. I tutaj jeszcze tak.
Następnie wykopujemy tutaj, w zależności gdzie chcecie mieć płot, ale ja postawię na płot na 10 kratek odtąd, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na tą oczywiście wysokość razem z tym. To jeszcze wykopujemy. I to wszystko zamieniamy właśnie na taki blok. Kiedy to już mamy skończone, to teraz sobie jeszcze robimy tak. I z drugiej strony to samo. Dobrze, następnie bierzemy sobie jeszcze raz ten blok właśnie akacowego drewna i robimy coś takiego. Jakby równo z tym. Następnie robimy coś takiego. I na razie to zostawimy. Mogę zdradzić, że tutaj będzie basen. Za chwilę sobie to zrobimy w sumie. Albo to w sumie będzie w odcinku dotyczącego ogrodu. Tu będzie oczywiście wyjście na balkon, znaczy tu będzie takie wyjście. Możemy już nawet zrobić. Tylko schody nam trzeba jeszcze takie. I teraz mamy właśnie takie wejście tutaj. Tu będzie basen oczywiście. Możemy sobie nawet jeszcze tak przyciągnąć. I właśnie w taki sposób to robimy. Dobra. Następnie lecimy sobie tutaj. Tutaj będzie garaż, tutaj oczywiście będzie dach. Okna będziemy robić jakby coś na samym końcu. Więc tak, teraz robimy tutaj sobie takie śmieszne coś, że bierzemy sobie schody i tutaj stawiamy schodka. Tutaj. I lecimy do końca, równo z tym. Następnie stawiamy sobie tu wszędzie, wypełniamy to wszystko właśnie takim drewnem. Dobra, to ja już to zrobiłem, teraz sobie bierzemy blok kwarcu i robimy coś takiego, że stawiamy sobie tak, taki słup tutaj. Następnie robimy dwa odstępu i też stawiamy słup. Następnie znowu dwa odstępu, a tutaj nam trochę nierówno wyszło. To sobie to przedłużymy w takim razie, że po prostu dodajemy tutaj blok i tutaj przeciągamy o jeden właśnie. I tutaj znowu dwa odstępu i znowu blok na 4 wysokości. Potem znowu dwa odstępu, znowu taki słup, dwa odstępu, słup i dwa odstępu i słup. Następnie bierzemy sobie schodki i stawiamy tak.
Mamy właśnie takie coś, nie wiem, jak to nazwać. Tutaj będziemy mieli taki taras. Tu jeszcze sobie robimy schodkami tak. I tutaj, gdzie mamy słupa, robimy po prostu, niszczymy tego schodka i stawiamy takie jakby to powiedzieć przedłużenie. Tu będzie taras, ale to będziemy robić, jak będziemy robić ogród. Tutaj od razu możemy sobie zrobić wejście na ten taras. Dlatego od tej strony odliczamy sobie 4. Raz, dwa, trzy, 4. I robimy coś takiego. Tu też mamy, tu mamy 3, tu mamy 4. I jest to w miarę na środku. Możemy sobie jeszcze tutaj zrobić teraz podłogę. Nie wykopujemy ziemi, tylko robimy tak właśnie. Stawiamy po prostu podłogę. To możemy zrobić i widzimy się za chwilę, jak to zrobię. Dobra, jeśli to już mamy zrobione, tutaj na razie nie będziemy wypełniać, to w dalszej części odcinka będziemy wypełniać. Teraz bierzemy się za zrobienie czegoś takiego, że tutaj, gdzie mamy właśnie, gdzie wcześniej dawaliśmy takie wystające, nie wiem, jak to nazwać, no takie po prostu przedłużenia, stawiamy tam płotek i na ten płotek stawiamy sobie albo latarnię, w sensie lampion, właśnie coś takiego, lub pochodnie. Ja postawię na akurat taki lampion, możecie sobie dać co chcecie, ja dam lampion, możecie dać pochodnie. Tutaj ten schodek zniszczymy. I tutaj mamy właśnie taki ładny taras. Tutaj takie oświetlenie musi być oczywiście. Tu możemy sobie jeszcze dać przy wejściu. I dobra. Teraz dachu tutaj nie będziemy robić. Teraz zajmujemy się oknami. Dlatego tak. Najpierw może zróbmy podłogę w garażu. Też właśnie z tego bloku tej płytki. Z gładkiego kamienia. Oczywiście możecie to zrobić z bloku płytki z zwykłego kamienia. Ja akurat robię z takiego gładkiego kamienia. Możecie zrobić z jakiej po prostu chcecie płytki. Albo z bloku, bo nie musicie dawać płytki. Ja akurat dam płytkę. Dobra. Kiedy mamy to zrobione, to możemy się teraz wziąć za okna. Więc tak, tutaj gdzie mamy garaż, okno będzie pierwsze, jak mamy tutaj tą właśnie ścianę, to raz, dwa, trzy. I na trzecim klocku stawiamy tak i tak. Tutaj mamy wtedy na środku takie okno. Po drugiej stronie robimy to samo, czyli raz, dwa, trzy. I tu też jest raz, dwa, trzy. Za chwilę sobie będziemy właśnie wypełniać to wszystko szybami. Tutaj robimy sobie drzwi. To będzie ogólnie garaż. Tutaj można sobie dać oczywiście, jak się chce, drzwi, ale ja na razie nie będę dawał. Albo dam w sumie takie drzwi oczywiście. W całym domu będą takie drzwi, ponieważ będzie to właśnie w takim klimacie domek. Taki włoski domek. Takie można we Włoszech zobaczyć domki. Dobra, teraz robimy kolejne okno tutaj na środku. Dobra, następnie, kiedy jesteśmy tutaj, to tutaj jak mamy jedną kratkę, to robimy takie okno potrójne. Potem odmierzamy jedną kratkę i znowu, znowu jedną kratkę i znowu, i znowu. Tutaj nie, tutaj nie. I tutaj mamy takie trzy okna. Następnie tutaj stawiamy takie okno. Trzy odtąd. Albo w sumie zrobimy takie na dwa. Ale tak, dwa odtąd i dwa odtąd, jak jest ta ściana. <laughs> Nieważne, dobra. Dwa odtąd. Stawiamy takie okno. Następnie tutaj mamy przejście, będzie basen. Możemy to podmienić. Dobra. Tutaj będzie okno z widokiem na basen. Tutaj będzie okno z widokiem na taras. Tutaj będzie takie okno poczwórne. Jeden od tego. Potem odstęp 2 i znowu robimy takie okienko. Następnie robimy sobie tutaj drzwi. Nie tutaj, tylko tutaj. I mamy przejście do kolejnego pomieszczenia. Tutaj będzie kuchnia. Mogę zdradzić. W trzecim odcinku właśnie z tego poradnika będziemy budowali wnętrze. To tutaj będzie kuchnia. Możemy od razu drzwi postawić. Pamiętajcie, żeby zawsze jakby od wewnątrz stawiać drzwi, bo z zewnątrz to wygląda wtedy tak. Nie jest to takie płaskie, jakbyśmy postawili tak. Jest to po prostu ładniejsze. Dobra. A jeszcze okna w kuchni bym był zapomniał. Tu będzie blat, dlatego tutaj dajemy sobie takie duże okno na 4. Na 4 szerokości, 2 wysokości na środku. Oraz tutaj takie dwa okienka po bokach. Następnie idziemy tutaj. Tutaj wypełniamy. Tu zaraz będziemy robili wejście do tego pomieszczenia. Tutaj oczywiście też wypełniamy to tymi deskami. Kiedy to już mamy zrobione, to teraz robimy sobie tutaj wejście. Więc tak, odtąd odmierzamy raz, 2, 3, 4, 5 i robimy dziurę. Oraz odtąd też 5, raz, 2, 3, 4, 5 i niszczymy. Wtedy mamy idealnie na środku. W ten sposób. Następnie musimy, w sumie nie wiem, po co te cegły wziąłem. Cegły będą jakby coś do dachu. Myślałem, że dzisiaj zrobimy wszystko, ale chyba nie zdążymy. Dobra, więc tak, tutaj mamy właśnie też takie wejście.
Oraz teraz robimy sobie tutaj okna. Tutaj robimy sobie takie okno na środku. Po drugiej stronie oczywiście to samo. Aha, nie, bo tu mamy kuchnię, zapomniałem. No to tutaj nie robimy okien. Tutaj będzie, od razu zdradzę, salon, dlatego tutaj będą duże okna od tej strony. Potem jeden okno, dwa odstępu okno, dwa odstępu okno, dwa odstępu okno. Tutaj zniszczyłem. Dobra. Kiedy to już mamy zrobione, no to tutaj skończyliśmy okna w tym pomieszczeniu. I na ogół chyba właśnie skończyliśmy wszystkie okna. Dobra, teraz się zajmiemy tutaj ścianą kolejną. Robimy coś takiego. To będzie właśnie wejście kolejne do właśnie z tej werandy, czy jakoś tak to się mówi. Albo zróbmy po prostu tak. Takie wejście. Tak jak jest tutaj. Tu oczywiście będą szklane drzwi rozsuwane. Da się takie zrobić. Potem wam pokażę w kolejnym odcinku. I teraz sobie wszystko wypełniamy to właśnie szybami, te okna. I mamy tutaj, to się nazywa słupek kres. Dobra, bierzemy sobie tak. I tutaj przy tych wejściach mamy właśnie, możecie sobie to postawić tak jak ja po prawej stronie, możecie to po lewej stronie postawić. To nie ma znaczenia. I stawiacie sobie między to właśnie taką pałeczkę. A jeśli chcecie sobie taki domek zrobić na survivalu, może to być po prostu płotek lub po prostu żelazna krata, albo murek. To może też być murek, ale jeśli gracie na Creative, no to lepiej postawić właśnie taką pałeczkę, bo ona nie dość, że świeci, to jeszcze ładnie wygląda. I wtedy mamy takie rozsuwane drzwi. Dobra, następnie możemy się zająć podwyższeniem wszystkiego tego. Tutaj zaznaczę, tak żeby było wiadomo na rogach. I to wszystko podnosimy jeszcze o, już wam mówię ile bloków. Raz, dwa, trzy. O trzy bloki właśnie to podnosimy, żeby to było na taką wysokość. Wszystko tutaj, te ściany tu. Tutaj. I widzimy się za chwilę, jak to zrobię. Gdy to już mamy zrobione, to możemy sobie teraz zrobić tutaj sufit. Jak mamy okna, to nad oknami, nad poziomem okien stawiamy sobie sufit właśnie. Tylko w tym pomieszczeniu, bo w tych pomieszczeniach innych nie będzie tak jakby drugiego piętra, tylko tutaj stawiamy sobie właśnie podłogę. Kiedy to już mamy zrobione, to możemy się zająć oknami na górnym piętrze. Więc tak, oczywiście tutaj jak teraz widzicie, nie ma, jakby to powiedzieć, ściany nad tym oknem, a to dlatego, że teraz bierzemy sobie kwarc i właśnie wypełniamy to kwarcem, jakby taką obramówkę robimy kwarcem.
Następnie będziemy robić tutaj dach, więc nie ma się co martwić. Dobra. Więc tak, okno sobie robimy z tej strony. Przerwa 1, okno, przerwa 2, okno, przerwa 2, okno. To samo robimy sobie z drugiej strony. Dobra, kiedy to już mamy zrobione, to teraz robimy do tego, wylecimy sobie tutaj i tak. Jak mamy tą ścianę, to w ogóle możemy podnieść trochę, bo i tak ją za chwilę będziemy podnosić. To na tym poziomie będą okna, więc tak. Odliczamy sobie 1, 2, 3 i robimy takie okno. Potem odtąd odliczamy sobie 1, 2, 3 i robimy takie okno. Albo w sumie zróbmy takie jedno duże. Dobra. Następnie z drugiej strony robimy to samo, czyli raz, raz, 2, 3 oraz... Aha, bo tutaj mamy garaż. Raz, dwa, trzy. Dobra. Więc tak. Kiedy mamy to już zrobione, to przechodzimy sobie znowu do tej strony. I tutaj robimy duże okna. Po prostu jak tutaj mamy tą ścianę, to raz, dwa, okno, raz, dwa, trzy, okno. I to samo z drugiej strony. Raz, dwa, okno, raz, dwa, trzy, okno. Potem raz, dwa, okno. Z drugiej strony to samo, raz, dwa, okno. I tutaj na środku takie podwójne okno. W ten sposób mamy właśnie takie okienka. Następnie wszystko wypełniamy szkłem, no, to znaczy szybami. Kiedy już mamy tutaj wypełnione to szybami, to następnie robimy sobie tutaj przejście, bo tutaj będzie taki mały pokoik. Oczywiście też robimy sobie tu sufit. Też oczywiście na 3, żeby tu były 3 kratki odstępu między podłogą a sufitem. Dobra, tutaj sobie jeszcze dojedziemy takim tym. Tutaj robimy oczywiście znowu przejście. Takie samo jak tam było na dole. Tu jeszcze trzeba zamienić właśnie no, tą podłogę. I teraz tak. Robimy sobie ściany. Tu, gdzie mamy jakby tą ścianę od tego wyjścia, to robimy sobie jeden odstępu i robimy tutaj ścianę. To nie jeden, tylko dwa odstępy. 1, 2 i tutaj sobie robimy ścianę. To kwarc musi być.
Następnie to przejeżdżamy jeszcze tutaj kwarcem. Dobra, kiedy to mamy już zrobione, to możemy sobie zrobić drzwi. I drzwi będą tak. Dwa odstępu drzwi, dwa odstępu drzwi. I tutaj na środku, pomiędzy tym, stawiamy sobie kolejną ścianę. To okno niestety będziemy musieli usunąć, ponieważ będzie tutaj ściana. Zapomniałem, że tutaj ma być ściana i sobie to okno właśnie postawiłem. Następnie tutaj dajemy jeszcze kwarc, tak jak zwykle. I tak, tutaj będą drzwi, na razie ich nie wstawiam, będę je wstawiał dopiero jak będziemy robić wnętrze. I tutaj mamy właśnie pokoje. Tu jest jeden pokój, a tu jest drugi pokój. To samo, dokładnie to samo robimy z drugiej strony. Czyli dwa odstępu, ściana. Oczywiście kwarc na górze. I tutaj dwa odstępu drzwi. Dwa odstępu drzwi. Tutaj zniszczyłem. I też tutaj ściana po środku, dzieląca te pokoje na dwie części. Tutaj też okno trzeba zniszczyć. I w ramach tego, że niszczymy tutaj to okno, dobudujemy sobie tutaj takie okno tak jakby większe. Dobra, i prezentuje się to tak. Tutaj mamy właśnie taki korytarzyk, na którym też coś oczywiście będzie. Następnie mamy, tutaj jeszcze zapomniałem chyba przy wejściu dodać schodków. W ten sposób sobie dodajcie. No i jak na razie wygląda to tak. Teraz bierzemy sobie znowu piaskowiec i stawiamy sobie w ten sposób. Do samej góry dopełniamy to. Kiedy mamy to już na równi, teraz łączymy sobie tutaj, gdzie jest kwarc, na poziomie kwarcu i dobudowujemy jeszcze jedno. Ale tutaj na poziomie kwarcu stawiamy sobie drewno, ponieważ tutaj będzie sufit. Tutaj będzie taka mała wieżyczka. No, można to w sumie nazwać wieżyczką. Nie wiem dlaczego w sumie, ale taka ładna, żeby po prostu była ładna taka wieżyczka. Tu oczywiście teraz przedłużamy tymi schodami o jeden.
Teraz tak, zrobimy sobie ten przedsionek, bo o tym przedsionku zapomniałem. Tutaj sobie stawiamy podłogę. I tutaj drzwi. I to będzie bardziej takie, nie wiem, jakiś składzik. W sensie tu możecie dać sobie dwie skrzynki lub trzy. Możecie sobie zrobić tutaj szafę. Nie wiem, co tylko chcecie. Ja oczywiście będę pokazywał swoją wersję w kolejnym odcinku. Znaczy nie w kolejnym, tylko w odcinku z wnętrza. Tutaj oczywiście trzeba podmienić. I jeśli chodzi o właśnie ten domek, to myślę, że już tak naprawdę wszystko zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić, jeśli chodzi o ściany i taki wstępny szkielet. Prezentuje się to tak. No i to tyle, jeśli chodzi o ten domek. To znaczy, jeśli chodzi o tą wstępną część. Tak się on prezentuje z przodu. W następnym odcinku będziemy sobie robić dach oraz wnętrze. A w jeszcze następnym odcinku będziemy sobie robili właśnie ogród. To tyle w tym odcinku. Jeśli film Wam się spodobał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, suba na kanale, żeby nie ominął Was żaden film, ponieważ filmy teraz wrzucam co drugi dzień, więc za 2 dni będzie, w sensie wrzucam to w środę, a w piątek będzie właśnie kolejna część tego domku. I potem za kolejne 2 dni będzie jeszcze kolejna część tego domku, więc myślę, że warto subskrybować. I to tyle, trzymajcie się i cześć.